Przycinanie jeżyny ma pozytywny wpływ na roślinę. Dzięki temu roślina ma odpowiedni dostęp do światła i powietrza. Ma to później wpływ na jakość i rozmiar plonów. Młode jeżyny jedno- lub dwuroczne oraz świeżo posadzone krzewy powinny być przycinane w marcu. Zaraz po posadzeniu jeżyny należy je przyciąć na wysokości około trzydziestu centymetrów nad ziemią. Dzięki temu roślina skoncentruje się na rozwoju korzeni. Wiosną po pierwszym roku od posadzenia główny pęd jeżyny powinien być skrócony do półtora metra, a boczne pędy do czterdziestu centymetrów. Natomiast jesienią należy usunąć nadmiar pędów i odrosty wyrastające z korzeni. W drugim roku uprawy, latem, gdy pędy osiągają około dwa i pół metra długości, należy obciąć wierzchołki, aby jeżyna rozkrzewiała się i wytwarzała nowe pędy. Jeżyna bezkolcowa powinna być przycinana w drugim roku po posadzeniu, zarówno wiosną, jak i jesienią. W marcu główne pędy skracamy do dwa i pół metra, a boczne do trzydziestu do czterdziestu centymetrów. W przypadku starszej jeżyny bezkolcowej, taką jak teraz tutaj widzicie, daje ona owoce na pędach dwuletnich. I tutaj widać takie zielone pędy, które są, ale widzimy też takie pędy jak ten, czy ten, które dawały owoce w tym roku i te pędy są do wycięcia. Najlepszy czas na cięcie to wrzesień, październik, ze względu na to, że wtedy widać, że były owoce na których pędach i które już wyschły, a które są jeszcze całkiem zielone. Przycinać możemy do końca grudnia, chociaż lepiej to zrobić właśnie na przełomie września, października. Przystępując do cięcia, zaczynamy od identyfikacji, czyli właśnie sprawdzamy, które pędy powinno się uciąć w tym roku. I to są te pędy, które, jak przed chwilą mówiłem, po prostu już owocowały w tym roku i w przyszłym roku te pędy nie będą miały owoców, więc je po prostu usuwamy. Oprócz tych pędów, które od razu widzicie, że należy je usunąć, mogą się również trafić słabe pędy, które są cienkie, a nie takie grube jak ten. Wtedy też powinno się takie cienkie pędy po prostu usunąć, bo będziemy mieli po prostu więcej owoców na tych grubych pędach. Jeżeli grubych pędów zobaczycie, że jest ich zbyt dużo, to możecie również grube pędy odciąć, tak żeby ich ilość została gdzieś około czterech do sześciu. Z tym, że jeżeli macie krzak, który jest bardzo duży i już ma ileś lat, możecie zostawić więcej pędów, ponieważ roślina sobie po prostu z tym poradzi. Czyli tak jak wspomniałem, na tej małej roślinie na razie nic nie będziemy usuwać, ale zajmiemy się w dniu dzisiejszym tą roślinką i usuniemy te pędy, które już tutaj się nadają do usunięcia. Oczywiście tamtą roślinę też przejrzę, bo może się zdarzyć tak, że jakiś pęd tam jest do usunięcia i powiem wam, że stąd widzę, że jeden na pewno się nadaje do usunięcia.
A jest to taki jeden mały pęd, który się tutaj znajduje. Trzeba go po prostu usunąć, ponieważ re-, ponieważ reszta pędów jest jak najbardziej zdrowa, nic się z nimi nie dzieje, oprócz tego jednego. W przypadku takiej młodej jeżyny wystarczy zwykły sekator, który sobie spokojnie z tym poradzi. Jeżeli tniemy małe gałązki, to możemy użyć zwykłego sekatora, spokojnie sobie z tym poradzi. Albo takie średnie gałązki, to też zwykły sekator w zupełności wystarczy. Ale jeżeli mamy grubą gałąź, to warto skorzystać z sekatora kowadełkowego, który polega na zasadzie tego, że są tutaj zapadki i on tutaj po prostu powoli, i on tutaj powoli po prostu przekłada sobie zapadki, powodując wolne przecinanie grubych gałęzi bez jakiegokolwiek zmęczenia, a też widzimy, że to cięcie jest po prostu bardzo ładne. Więc jeżeli macie starszą jeżynę, to sekator kowadełkowy by wam po prostu się przydał. Ale zwykłym sekatorem też jak najbardziej można po prostu przeciąć te grubsze gałązki, tylko trzeba to po prostu zrobić z odpowiednią siłą. I najlepiej, żeby sekator też był ostry. Jeżeli mamy tak jak tutaj bardzo długą odnogę boczną, to należy ją skrócić, tak jak mówiłem, trzydzieści czterdzieści centymetrów i w takiej gdzieś mniej więcej odległości sobie po prostu odcinamy. I tak robimy ze wszystkimi odnogami bocznymi.
I tak wygląda nasza jeżyna już po przycięciu. Ma około dwa metry wysokości. Jak możecie zobaczyć, zostały nam tutaj pięć pędów. Reszta została po prostu odcięta, czyli te słabe pędy oraz te, które w tym roku po prostu miały owoce. Mam nadzieję, że ten film się Wam przyda i że teraz już wiecie, jak przycinać jeżynę.